Jesteś ciekawy, co możesz kupić w Turcji za siedemdziesiąt pięć tysięcy euro? Zapraszam. Jesteśmy trzy kilometry od plaży w dzielnicy Mahmutlar. Jesteśmy na obiekcie, który ma bardzo bogate zaplecze jak na normalny turecki dom. Na początek przywita Cię recepcja i lobby, w którym możesz poczekać na swoich przyjaciół albo Twoi przyjaciele na Ciebie. Moi drodzy, wyobraźcie sobie, że dajecie takie mieszkanie pod wynajem. Nie ma Was tutaj. Nawet jeżeli macie agenta, który tym się zajmuje, to jednak dla klienta, który przyjeżdża nocą, możliwość wejścia do recepcji, odebrania kluczy z recepcji, to jest, myślę, i poczucie bezpieczeństwa, i jednak pokazanie, że ten klient jest naprawdę zadbany. Dlatego tu przy tej opcji za siedemdziesiąt pięć tysięcy euro macie taką możliwość. Kupując mieszkanie w tym obiekcie, masz nie tylko samo mieszkanie, ale masz dostęp do siłowni, spa, łaźni tureckiej i basenu. Nie tylko letniego, ale też zimowego. Pokażę Wam po kolei. Zapraszam. Wiem, że dla wielu z Was siłownia to podstawa. Ja już wielokrotnie mówiłam, że dla mnie nie i nie mam z tym nic wspólnego. Natomiast fajnie jest, że tutaj mimo małego pomieszczenia sprzętów jest dosyć dużo. Części rekreacyjne to nie tylko siłownia, to nie tylko basen, ale też miejsce, gdzie możesz dzieci na chwilę, na godzinkę, nie wiem, na tyle, na ile potrzebujesz, wysłać po to, żeby może pocieszyć się chociażby spokojnym pływaniem, a one tutaj bezpiecznie będą się bawiły. Jeżeli schodząc na dół i idąc na basen, macie ochotę wziąć ze sobą jakieś jedzenie, zrobić sobie tutaj kawę, albo z waszymi gośćmi zamiast siedzieć albo wracać do mieszkania na jedzenie, możecie sobie spokojnie wykorzystać tą przestrzeń. To jest taki typowy, czy inaczej, może nietypowy, to jest bar przybasenowy, natomiast o tyle właśnie nie jest typowy, że jest dużo ładniej zaaranżowany, jest po prostu wyższy standard. Nie jest to zwykła budka przy basenie, tylko w ramach budynku pomieszczenie, które normalnie jest pomieszczeniem takim typowo barowym po prostu. Nie wiem, jak to wygląda w ciągu sezonu, bo powiem Wam uczciwie, że nie byłam tutaj, nie korzystałam w trakcie sezonu z tego miejsca, czy tam moi klienci nie korzystali, ale naprawdę wygląda to bardzo estetycznie, bardzo przyjemnie i widać, że funkcyjnie. Jest telewizor, więc dzieciaki, wiadomo, można spławić, włączyć jakąś bajkę. Samemu sobie można pływać. Właśnie, zobaczcie, gdzie pływamy.
Wygląda to w ten sposób. Ja się tutaj, o, przemknęłam sobie. Yy, powiem Wam tak, myślę, że dużym plusem tego obiektu, w momencie, kiedy nawet porównamy to z odległością do plaży, te trzy kilometry, to olbrzymim plusem będzie zaplecze rekreacyjne, jego wielkość, jego jakby standard. No i zobaczcie chociażby na ten basen, tak? Jak ktoś chce popływać, nie tylko pochlapać się, pomoczyć tyłeczek, tylko po prostu popływać, to naprawdę tutaj może. Fajnie, bardzo mi się podoba to, że jest zejście po schodkach do basenu, a nie typowo metalowe i wskakujesz, tylko bardzo przyjemnie, bo sobie już wyobrażam, że mnóstwo ludzi sobie może na tych schodkach siedzieć, czy dzieci na przykład, i to już daje fajną, fajną, jakby fajne wrażenie. Basen, basen dla dzieci, zobaczcie, też bardzo duży. Yusuf, możesz pokazać, ja, się, ja sobie przejdę tak, żeby Ci było łatwiej. I zobaczcie, jak to jest fajnie pomyślane, że tak, macie basen dla dzieci w tym miejscu, tutaj zaraz macie plac zabaw dla dzieci letni, tu z kolei macie plac zamknięty, ten wewnętrzny, który przed chwilą pokazywałam, czyli powiedzmy, że jest upał, gorąco, świeci słonko, nie chcecie, żeby wasz maluch był już na słońcu, ale wy chcecie popływać. To wtedy ten maluch idzie sobie do cienia, tam jest klimatyzowane pomieszczenie, a wy możecie zaliczać kolejną długość basenu. Bardzo dużym plusem dla mieszkań, które mają być wynajmowane, czy to na krótki termin, czy na długi termin, jest zjeżdżalnia. Trzeba sobie powiedzieć jasno, że jednak dla wielu dzieciaków to podstawa, dlatego tu macie zaplecze z, ze zjeżdżalnią właśnie, z tymi wszystkimi elementami, które są potrzebne do tego, żeby nieruchomość była atrakcyjna pod wynajmy. Moi drodzy, a chyba najprzyjemniejszym punktem tego programu będzie łaźnia. Spa, które widzieliście na tabeli, jest takie z prawdziwego zdarzenia, mimo tego, że małe i kameralne. Ale macie mega opcję do relaksu. Ja, gdybym mogła, to już bym tutaj została. Przyznaję się Wam, że uwielbiam saunę. Nie wiem, czy mieliście okazję być już w łaźni tureckiej. Wiecie o tym albo nie wiecie, to ja Wam powiem. Zaczynamy właśnie od sauny. W niektórych łaźniach zaczynamy jeszcze od takiego pokoju solnego. Tutaj akurat mamy też łaźnię parową, która też jest mega przyjemna. No może jeden, jedyny mankament, że Ci kapie woda na nos z góry.
Słuchajcie, woda jest naprawdę bardzo przyjemna. I teraz tak, to już od Was zależy, w jakiej konwencji sobie ułożycie tą łaźnię. Czy najpierw sobie popływacie, pójdziecie do pokoju parowego, do sauny, czy może w jakiejś innej konwencji. Ale generalnie tak to się zaczyna. Natomiast punktem podstawowym oczywiście jest łaźnia. Ja oczywiście nie wejdę do środka, ponieważ mam buciki, ale jest mega przyjemnie, jest gorąco, nagrzane, cieplutkie. I ten kamień, na którym możecie zapomnieć o wszystkich stresach świata. No i oczywiście dobre zakończenie łaźni to masaż. A jeśli chodzi o masaże, to naprawdę znają się tutaj na tym. A może macie ochotę na romantyczny wieczór w swoim prywatnym kinie? Jeżeli tak, to jak najbardziej możecie tutaj skorzystać z takiej opcji. Żeby tego typu obiekt mógł funkcjonować sprawnie, żeby było czysto, żeby wszystko było zadbane, muszą być oczywiście określone zasady. Zasady macie określone tutaj na tej tabeli w języku angielskim, tureckim, rosyjskim. Jest dokładnie wszystko wypisane, w których godzinach macie transfer na plażę, w jakich godzinach funkcjonuje co, co jest otwarte, kiedy i jak, na jakich zasadach. To co? Jedziemy na siódme piętro. Zapraszam, moi drodzy. Jesteśmy na siódmym piętrze. Jesteśmy na mieszkaniu, które ma czterdzieści pięć metrów kwadratowych. Salon z aneksem kuchennym. Chcę Wam pokazać po kolei wszystkie pomieszczenia a, i chcę, żebyście sami w komentarzach dali znać, co myślicie na ten temat. Dlatego, że w tej cenie, w cenie siedemdziesięciu pięciu tysięcy euro, znalezienie w tym momencie mieszkania w pełni umeblowanego, w takim standardzie, z świeżutkim wyposażeniem. To mieszkanie co prawda jest z rynku wtórnego, ono już było wynajmowane, ono już pracowało na siebie. Nie wiem, widzę, że są pewne zmiany typu na przykład telewizor jest nowy, wymieniony, widzę, że są, na przykład, nie wiem, widzę na fotelu, o, na krzesełko, że coś tam już było tutaj używane, dotykane, ale generalnie jest w bardzo, bardzo dobrym stanie. Jak widzicie, ma cały sprzęt, wszystko, co jest gotowe, co jest potrzebne do tego, żeby wynająć mieszkanie albo do tego, żeby samemu sobie przyjeżdżać na urlopy.
Ja ostatnio szukałam dla klientów mieszkania w takim budżecie i niestety było bardzo, bardzo trudno. I podejrzewam, że już teraz powoli z czasem będzie coraz trudniej znaleźć mieszkania w takim standardzie, w takiej cenie. Właśnie, a propos tego standardu, przyjrzyjcie się dokładnie. Jest tak zaaranżowane, żeby była opcja zakwaterowania dwóch osób w saloniku, tak? I żeby z kolei kolejne dwie osoby mogły spać w głównej sypialni. A propos sypialni, zobaczmy, jak wygląda. Um, okay. Mała, kompaktowa, ale ma wszystko, co potrzeba. Szafa, klima, łóżko i widok na morze nawet. Kawałek widoku na morze. Mimo tego, że mieszkanie jest małe, małe jak na nasze tureckie pojmowanie powierzchni, bo czterdzieści pięć metrów w Polsce, powiedzmy, że to nawet całkiem spore mieszkanie. Ale jak na tureckie warunki to bardzo malutkie mieszkanie, więc każdy kąt ym, wykorzystany tu akurat na szafę, żeby było co gdzie wsadzić. Zadziwiająco duża łazienka, jak na taką powierzchnię. Nie wiem, co tutaj miał architekt na myśli, ale widocznie no, taki miał pomysł, bo naprawdę łazienka jest wyjątkowo duża, jak na mieszkanie czterdziestopięciometrowe. W sumie to wiecie co? Tak stoję sobie tutaj, patrzę przez balkon na widok, zaraz widok wy zobaczycie, poczekajcie. I zastanawiam się, że to jest niesamowite, że tego typu mieszkanie w takim standardzie, z takim wyposażeniem, z takim zapleczem rekreacyjnym, jakie widzieliśmy na dole i z takim widokiem, mimo tego, że dzisiaj brak słonka i tak to może widać przymglone, ale ja widzę dokładnie i morze, i wzgórze zamkowe, to wydaje mi się, że cena jest niesamowicie atrakcyjna. Bo normalne mieszkania w centrum miasta, między blokami, wiecie, typu Mahmutlar, to wiecie, taka osiedle, gdzie, osiedle, gdzie mamy trzy i pół metra do granicy działki, zaraz następny budynek. A tutaj jest przestrzeń, przed nami są wille e, dwupiętrowe, więc mamy otwartą przestrzeń. Zaraz ją Wam pokażemy, obiecuję. I mamy pełen widok, i mamy taki standard, i siedemdziesiąt pięć tysięcy.
Jeżeli dla kogoś będzie za daleko, to nic się nie martwcie, dlatego że zimą co dwie godziny odjeżdża ten bus na plażę, a latem co godzinę. Także spokojnie. Ale wiecie co, ja myślę, że spacer jednak jest przyjemny.